Pani Prezes, drodzy członkowie Zarządu, pani Kierownik, wszyscy pracownicy Warsztatów Terapii Zajęciowej, drodzy uczestnicy i zaproszeni goście. To wyjątkowa chwila, bardzo wzruszająca. 30 lat pracy setek osób, a może nawet i tysięcy, żeby dojść do tego momentu, gdzie nastąpiła stabilizacja, jeśli chodzi o samą siedzibę działalności tutaj warsztatów, ale też myślę, że taka możliwość rozwoju. Jesteśmy na swoim, chcemy się rozwijać, chcemy budować wspólnie to, co sobie zamierzyliśmy i widzimy, jakie określone efekty przyniosły te działania. Radość, wzruszenie, przepiękny program, którego gratuluję. Widać te łzy szczęścia, że możemy tutaj być razem, przede wszystkim wspólnie, we wspaniałej atmosferze, bo to jest istotne, to co zostało przywołane, drugi dom, tak, drugi dom i tak wypowiadają się uczestnicy, czują się tu wyjątkowo. My ze swojej strony, drodzy Państwo, jako samorząd powiatowy też jesteśmy szczęśliwi, że udało się dopomóc, jeśli chodzi właśnie o tą lokalizację, o pozyskanie zarówno środków rządowych, jak i także przekonanie radnych Rady Powiatu, abyśmy swój wkład własny włożyli tu w budowę tego budynku, remont, modernizację, różnie to jest nazywane. I to jest taka praca, która przynosi nam satysfakcję jako członkom zarządu. Tutaj pan Michał Czechowicz w kolejnej kadencji samorządowej też jest członkiem zarządu. Może powiedzieć, ile to kosztowało też pewnej pracy, pewnych działań, żeby te pieniądze można było tutaj znaleźć. Bo mówię, część pieniędzy to są pieniądze powiatu, ale mamy satysfakcję razem. Pani przewodnicząca, która, tak jak powiedziała, za chwilę sama się wypowie, też wie, że ta radość towarzyszy wszystkim. Jest zadowolenie samorządowców, że możemy w jakiś sposób, chociażby poprzez tą cegiełkę, pomagać osobom niepełnosprawnym, że możemy pomagać rodzinom osób niepełnosprawnych, że możemy wspólnie wpisać się w to wszystko, co jest dobrem i co będzie na pewno w kolejnych latach pokazywało, że to była bardzo dobra decyzja i ta możliwość rozwoju będzie przynosiła jeszcze dalsze, kolejne efekty tych wszystkich działań, które były podejmowane wcześniej. 30 lat to jest naprawdę taki wyjątkowy czas w życiu nas wszystkich.
Wspólne losy warsztatów moje, chociażby na ulicy Warszawskiej, tutaj też z panią prezes, z całym zarządem, przez wiele lat wspólnie dzierżawiliśmy budynek. Ja na szkołę katolicką, państwo na swoją działalność warsztatów. Przez oczywiście też okres pewnego czasu pani przewodnicząca jako dyrektor Szkoły Podstawowej nr 10 miała w swojej jurysdykcji ten budynek w ramach filii Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 4. I wiemy, jak to, drodzy Państwo, wyglądało. Te potrzeby, te nowe też oczekiwania, żeby właśnie warsztaty, żeby podopieczni mogli się w pełni rozwijać, żebyśmy dzisiaj tutaj wspólnie gromadząc się, uśmiechnęli się wspólnie i mogli powiedzieć tak. Razem, wspólnie, przy pełnej życzliwości i zrozumieniu można dużo i tak powinno wyglądać nasze działanie w kolejnych latach. Ja oczywiście ze swojej strony, tutaj myślę, że pan Michał zaraz też powie i pani przewodnicząca, będziemy starali się wspierać Państwa, jeżeli będą jakieś oczekiwania i potrzeby w ramach naszych możliwości. Chcemy, żeby warsztaty się pięknie rozwijały, żebyście byli każdego dnia tak radośni jak dzisiaj. Także patrząc na te wasze wspólne działania, na tą determinację, głębokie ukłony pani prezes i wszyscy członkowie zarządu, jak i również pracownicy, że wytrwaliście przez te lata i ta wasza determinacja doprowadziła do tego, że osiągnęliście sukces. To jest coś wyjątkowego. Również głęboka wiara samych rodziców i tych wszystkich, którzy współtworzą warsztaty, że przyjdzie taki moment, przyjdzie taki czas, że będzie można właśnie świętować kolejną rocznicę, ale już przy zrealizowaniu tych najważniejszych celów. Na pewno to nie jest koniec, bo jak kiedyś słyszałem, te cele sięgają dalej, ale tak powinno się, drodzy Państwo, patrzeć, tak się powinno podchodzić do swojej działalności. Wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że w bliższym, może trochę dalszym czasie kolejne cele będziemy osiągać. Życzę wszystkim Państwu na ten wyjątkowy czas świętowania, ale też na kolejne lata, przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, wytrwałości, takiej radości, zapału, jaki macie przez cały czas, żeby te warsztaty mogły pięknie funkcjonować, żeby mogły się rozwijać i żebyśmy spotykali się podczas kolejnych wyjątkowych wydarzeń w ramach zarówno stowarzyszenia, jak i działalności warsztatów terapii zajęciowej. Także życzę Państwu naprawdę wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże.